Pokażę Ci, jak możesz zobaczyć wszystkich swoich subskrybentów z iPhone'a, iPada albo dowolnego smartfona w mniej niż minutę. Dodatkowo w opisie znajdziesz link do naszego newslettera, jeśli chcesz dalej uczyć się o iPhone'ie. Dobrze. Jeśli chcesz zobaczyć wszystkich subskrybentów, to kiedy już jesteśmy w aplikacji YouTube, przechodzimy do profilu na dole po prawej stronie. Następnie wybieramy opcję Zobacz kanał. Tutaj, jak widzisz, tuż pod miejscem, gdzie pojawia się liczba naszych subskrybentów oraz liczba opublikowanych filmów, mamy przycisk Zobacz subskrybentów. Jeśli w niego klikniemy, pojawi się lista wszystkich subskrybentów. Trzeba jednak wziąć pod uwagę jedną rzecz, o której YouTube informuje na górze. Możemy zobaczyć tylko tych subskrybentów, którzy ustawili swoje imię i profil jako publiczne, czyli zaakceptowali, że kanały, które subskrybują, będą wiedziały, że to oni się zapisali. Możemy też zobaczyć inne kanały YouTube, które subskrybowały nasz kanał. Nie zobaczymy natomiast prywatnych kont osób bez kanału, które się zapisały. Tutaj więc masz pełną listę. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj i zostaw polubienie. Do zobaczenia. Dziękuję.